Zanim zaczniemy filmik, mam dla was mały konkursik w formie zabawy. Jeśli was to nie interesuje, możecie przewinąć do czasu podanego na ekranie. Do wygrania są dwa skiny do Rusta. A żeby mieć szansę na bycie wylosowanym, musicie zrobić jedną prostą rzecz. W tym filmiku na ekranie w losowych momentach pojawi się sześć losowych cyfr. Musicie je wszystkie znaleźć i wysłać w wiadomości prywatnej do mnie na Discordzie. Nie piszcie tego w komentarzach, bo takie komentarze będą usuwane. Po prostu wyślijcie mi ten ciąg cyfr w wiadomości prywatnej na moim Discordzie. Macie czas do piątku, piątego marca do końca dnia. A teraz miłego oglądania. Nasza ostatnia wycieczka do Czarnego Lasu dała nam dużo do myślenia. No musimy się przygotować do tego Czarnego Lasu, czy jak to się zwało. Bo na razie to kupa tam była. Był jednak mały problem. Żeby wytworzyć lepszy ekwipunek, musieliśmy zrobić sobie piec do przepalania. Żeby zrobić piec do przepalania, musieliśmy zdobyć rdzenie Surtlinga. A rdzenie Surtlinga można było zdobyć gdzie? W Czarnym Lesie. O, kościotrup. Już tu widziałem tego... Tak. Kruka. Nie wiem, tu jest w środku coś. Można wejść. To jest zejście na dół. Zaczęliśmy więc przeczesywać kurhany w poszukiwaniu rdzeniów. Przód, lewo, prawo. O, ja pierdzielę te... O, o, o. Ja mu mało za obrażeń zadaję. Następny kościak. Dwa. Trzy. Kościaków było tam od cholery. Niestety nawet moją wielką pałą <laughs> nie zadawałem im wiele obrażeń. Musieliśmy bawić się w ganianego, żeby w ogóle przetrwać. <laughs> I co teraz? Oła, łucznik.
Ła, za ścianą mnie walno. I tu nic nie ma. Ała! Oła! Wyczyściliśmy całe kurhany z kościotrupów, ale niestety nie znaleźliśmy żadnego rdzenia. No nic, pozostało nam szukać dalej. Ale najpierw wróciliśmy do domu, żeby się odnieść. No właśnie, domu. Jak pewnie pamiętacie, w ostatnim odcinku nie mieliśmy nic oprócz workbencha i kilku skrzynek. Od tamtego czasu, dzięki Czenkowi, to się zmieniło. <laughs> Szopa. Dzień dobry. No. Przytulnie. No tylko sobie skrzynię postawiłeś, ale mi nie, ty. <laughs> A teraz szybkie słowo od naszego sponsora. Na stronie Isle of Men kropka E U znajdziecie różnej maści kosmetyki do pielęgnacji brody, takie jak szampony, olejki i balsamy. Nie macie brody? Nic straconego. Isle of Men oferuje również serię kosmetyków dla mężczyzn. Z kodem owsikuss dostaniecie dziesięć procent zniżki. No a jak już mieliśmy gdzie mieszkać, to wróciliśmy do poszukiwania rdzeni. Nie było nam łatwo uporać się z kościotrupami. Na szczęście znalazłem łatwy sposób na ich pokonanie. Jak tutaj na tym podejście się stoi, to one nie biją, bo nie mogą dosięgnąć. A tam pióra i bursztyn. O fuck, co to było? Kościotrup z gwiazdką i tu był taki, taki magiczny czarny dym. O, widzisz? Tu, a to duch jest! Nie widziałem napisu. Ha! O! O, no widzę z pięć czy cztery. Perła z bursztynu.
<laughs> Ała. O. Tutaj jakaś... To, wygl- to wygląda jak duch, ale to jest taka kubka. Ała. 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 One tu się chyba spawnują, wiesz? No tak, tak, tak. A! A! Nie mam jak! Jest... Pff. Nie żyję. Między dwa kościotrupy się wpakowałem. Tu. To miejsce, które teraz widzicie, jest bardzo ważne, bo w nim znaleźliśmy nie tylko pełno rdzeni, ale również lokację ołtarza do następnego bossa. Chyba wszystko. Umrę, kurwa. Umarłem. Bo tam było jeszcze w jedną stronę, tam jest jeszcze jedna kostka. O! Myślałem, że pobiegną za tobą, jak już na ciebie się rzuciły. Jak już wiedzieliśmy, gdzie jest boss, to postanowiliśmy przejść się i zobaczyć, jak wygląda jego ołtarz. Potem nadszedł czas przygotowań. Zacząłem równać teren, a Czenku wybudował odlewnię, w której mogliśmy teraz przetapiać rudy. Dodatkowo zbudowaliśmy również piec na węgiel drzewny, żeby móc zasilać naszą odlewnię. No a co chcieliśmy przetapiać? No cóż, mieliśmy trochę zapasów cyny, którą znaleźliśmy podczas naszej podróży. Dodatkowo brakowało nam miedzi, a wszystko to, żeby zrobić brąz.
Masz.
O.
Ja mam coś takiego, patrz.
Uuu.
Patrz, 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 patrz.
Ty nie rozwal domu.
Dobra, naprawię.
E, ja to bym sobie jeszcze zrobił tarczę. Ćwiekowana zbroja, nagolennica, tak?
Drewno potrzebujesz i skórę i tutaj musisz robić, w kuźni.
Aha, drewno, skóra, czekaj. Skórę mam.
Masz mieczyk, to z, z, będzie tarcza chyba za osiem.
Czyli czekaj, bo tutaj...
Brązowy helm, nagolennicę z brązu, ćwiekowana zbroja.
A, skórę jelenia w sensie taką, dobra.
Nie wiem, czy mamy. Hmm.
Mamy. <laughs> dwadzieścia dwie skóry z jelenia mamy. E, ćwiekowana zbroja, nagolennicy, brązowy hełm. I na puklerz już nie stać mnie.
Skal.
Jest osiem brązu, a trzeba dziesięć.
No to możesz...
Zwykłą sobie tarczę zrobię. Jak tak, to
A, i dowie dowiedziałem się od tego kumpla, e, że... E, żeby przyzwać starszego, tego drugiego bossa, potrzebne są trzy starożytne nasiona. Tak.
mamy jedno chyba.
Mamy trzy.
Tak?
<laughs> Tak.
Ot. I tak byliśmy gotowi do podjęcia się drugiego bossa.
Odpalać już?
Starca. Czekaj. A nie, to nie daje komfortu. No to nie wiem. Jak chcesz. Oho.
What the fuck? O, ty kurwa.
Ka- karzeł za tobą? Ale one nie powinny tu podchodzić, bo to jest ogień, nie?
No. On ma coś na klacie.
O, wow! No nie wiem.
Jaki damage.
Powiem ci, kurde bele, nie wiem. Te korzenie strasznie mocno biją.
Trzeba się ciągle poruszać. Tak mi się... No nie, jeszcze znachor i karzeł. Bo tu sna... spawner jest.
I jeszcze troll!
Troll przylazł! Nie mów mi, że to troll z gwiazdką, bo jakiś taki pomarań...
Nie.
fioletowy.
Nie. Zwykły troll.
Ty, może nie cho... Ty, bo oni się razem ze sobą chyba biją.
<laughs> To nasza szansa. Trollu! A tu mroczny karzeł znachor, okej. O nie. O.
Z dala snajp, snajpmy z daleka. O, o na, na ciebie le... Nie mów, że zginąłeś.
Nie. Jeszcze nie. Ten troll we mnie kamieniami rzuca. Nie może tego drzewca walić, starca.
O fuck! Prawie na mnie drzewo przewalił troll. Ja nie mogę nic zrobić, bo mnie troll goni. No co? Kurde bele.
O nie, więcej karłów tu idzie. Co robisz?
No. Uciekam przed brutalem, znachorem i nie żyję w ogóle, no. Bo trucizna i inne takie ciekawe sprawy. To, to jest za ciężkie dla nas. Nie wiem, jak oni go zrobili.
No i zginąłem.
Strzałami.
Mroczny karzeł rzucił mnie kamieniem, wepchnął do wody i troll mnie jebnął.
O, my tu zadowoleni. O, dobry gir, dobre bronie.
Zostałem strollowany.
Dosłownie.
<laughs> Nawet na początku nie miałem na myśli, żeby to powiedzieć. Jak będziesz widział kościotrupa, który ma świecącą pałkę, to... Znaczy nie taką pałkę, jak sobie myślisz, e, bardzo mocny.
<laughs> Potrzebowaliśmy jakiejś taktyki na tego starca.
Zobaczę w necie, co jak najlepiej.
Ja wpadłem na pewien pomysł. No tak na logikę, nie? No starzec, wielkie drzewo, jakiś ent.
No.
No to
Stary end.
spalić. Więc przygotowaliśmy ogniste strzały.
Będzie...
Rozbudowaliśmy trochę bazę, dodając jeszcze jedną odlewnię. I ponieważ boss był dość daleko, postanowiliśmy do niego popłynąć.
A, samo się ustawia pod wiatr. Tylko wiatr jest słaby, dlatego tak wolno płyniemy.
Najszybciej będzie, jak zsiądziemy i pójdziemy tam pieszo.
No. Szkoda tylko łódki.
Zawsze możesz ją zaznaczyć. Okazało się jednak, że tratwa jest bardzo wolna, więc postanowiliśmy resztę drogi przejść pieszo.
Pali się trochę. No nie, troll.
<laughs>
A jak troll się będzie palić? Tak trochę.
O, o, zlagowało mi go.
Podpalasz starca?
Próbuję.
Coś wypadło mi nowego, ale nie wiem co. Drewno rdzeniowe.
Jak ja nie widziałem.
Ten starzec coś rozwalił.
Ja się zajmę trolem.
Okej.
I pierdyliardem karłów. Też sobie radę?
Tak. Na razie mam... No raz mnie trafił.
Zabity znachor. Dobra, teraz trolem się zajmę. Dajesz sobie radę?
Tak.
A jak tam łuk?
E, łuk jest zjechany już ponad połowa. I strzał ponad połowa. A zjechana jedna czwarta H P.
No to widzę. Nic cię więcej nie atakuje poza nim?
Nie. Jest pięknie czyściutko.
O, to... Z... No bo ja się męczę z trolem.
I bardzo <laughs> dobrze. Jak mi się skończą strzały, to ja się z nim pomęczę.
Zabiłem trolla. Uff.
Aha, chyba w ciebie strzela.
Nie żyję. Kurw.
O.
Drewno rozwali.
Sorry.
Jak chcesz strzały, to albo łuk, to bierz ode mnie.
Nieciekawa sytuacja. Czenku padł i musiałem zająć się bossem sam.
A jak tam z twoim H P?
No, ujdzie.
Nie padniesz.
Nie powinienem. Te filary są dobre do ukrycia się. Tak jak mówiłeś. To co chwilę muszę pomiędzy nimi przebiegać, bo wiesz, jak zrobi to na korzenie. Dobra. Teraz misja ukraść łuk.
Nie podoba mi się ta misja. Bo ja też trochę zużyłem. A będę go próbował dźgać w nogi. Ale coś czuję, że się chyba nie uda.
Chyba będziemy musieli, ci powiem.
Jestem w połowie drogi.
A on jest w połowie H P. No, mniej niż połowie, no.
Czyli progres jest lepiej niż poprzednio.
No tak.
Chyba trzeba będzie zrobić po dwa staki amuni- yy, tych podpalających strzał i dodatkowo jeszcze po dwa albo trzy łuki.
Nie wiem, tyle... Wiesz, gdybyś nie strzelał w trolla, to by nam wystarczyło. Jeden łuk i sto strzał palających wystarczy na niego spokojnie.
No. Jeszcze ta menda lecząca leczyła tego trolla to też.
piętnaście.
Zużyłem więcej niż bym chciał.
O nie, nie, nie. Nie mam staminy. Się bałem, że mnie zgniecie.
No to co? Ja mam jeszcze prawie że stak zwykłych, więc może się uda.
No ja też mam troszkę zwykły.
Bo wcale te ogniste jakieś takie super nie są.
<laughs> I od razu w ciebie widzę.
Co? Dopiero co przyszedłem. No nie wierzę. Tylko mnie zobaczył.
<laughs>
No, a może, go, może uda nam się go pokonać.
No. Nie wiem, czy tymi zwykłymi strzałami nie bije mocniej niż zapalającymi.
Ja mam mało H P. No.
Tu walę po dwadzieścia dziewięć, po dwadzieścia osiem, a tamtymi po dziewiętnaście, szesnaście. osiem strzał powinno wystarczyć.
Jak mnie spudłujesz? No nie.
<laughs> O fuck.
<laughs> O, fuck. Ale dupa.
<laughs>
Trofeum starca i bagienny klucz. Ja chcę wracać.
I tak udało nam się pokonać drugiego bossa. Nie było łatwo, ale teraz z satysfakcją mogliśmy wrócić do domu.
W sumie na tych y, kamieniach to pokazuje, jacy będą bossowie.
No, a położyłeś to już?
Nie, czekam na ciebie.
Poczekaj. O, dobra.
Widać, y, drugi kamień jest jakieś wysokie coś, drugie to jest coś grubego. Trzeci wygląda jak smok, a czwarty jak, nie wiem, jakiś król szkieletów czy coś takiego.
Jak smok, o nie.
Smok.
No. To może być, jak to się nazywa?
A tutaj jakiś, nie wiem, gruby golem, błotny czy coś w tym stylu. Dobra.
Szybsze rąbanie drewna. <laughs> Nie chcę.
O nie, dzięki.
Może, można, czekaj, można chyba w każdym momencie to zmieniać.
Chyba tak.
Dobra, kliknąłem, aktywowano. Okej, w każdym momencie można to, to zmieniać.